Prowadząca w nowym projekcie TVN pokazuje, jak od podstaw buduje się i tworzy gospodarstwo agroturystyczne.
Witam Was bardzo serdecznie, to ja, Adrian, to jest pierwszy odcinek z Age of Civilizations 2.
My z Anią mieliśmy okazję jednak spotkać się gdzie indziej.
Jest to gra strategiczna.
Przyczyną tego spotkania było także inne wydarzenie.
Oczywiście my tutaj z Austrią poprawiamy relacje.
Spotkaliśmy się z nią mianowicie na Śląsku, gdzie miała okazję prowadzić piękne wydarzenie kulturalne.
Jest to druga tura. A ja się powoli przyszykuję do wojny.
Dodam tylko, że Śląsk to jej rodzinne okoliczności i okolice.
<clears throat> Obawiam się, o co mi chodzi. Ja chcę odbudować potęgę. O kurde. Chcę odbudować potęgę Austro-Węgier.
Wspólnie z Mariuszem Grabowskim.
Jednocześnie nie ruszając Polski.
Przypomnę, mój ukochany Śląsk to moje pierwsze spotkanie na żywo z publicznością od bardzo dawna.
Kiedyś sobie właśnie chciałem nagrać jeden odcinek, ale podbiłem Austrię.
Wielka orkiestra zaproszona jest taki rodzaj podekscytowania nieprawdopodobnego, tym bardziej przy takiej orkiestrze w takim miejscu jeszcze pod Podczas koncertu zabrzmiała muzyka znana z filmów.
Nagle z dupy mnie Rumunia zaatakowała, ponieważ te boty tak z dupy atakują, że to jest niemożliwe. Te boty atakują tak z dupy, że nie wiem.
Oczywiście szczególne spotkanie, klimat, akustyka niewiarygodna, jak to powiedział maestro Penderecki, nieodżałowaną na takiej sali nie ma Nowy Jork i rzeczywiście taka jest prawda.
Ja naprawdę nie wiem. Dobra, przygotujemy się troszeczkę do tej wojny. Bo te boty naprawdę są takie tragiczne, że się po prostu nie da.
No i zespół, którego admiratorem jestem od lat, obserwuję ich.
Nie da się nimi grać. Znaczy no nimi, no da się nimi grać, nie, ale... Ja byłem pewny, że mi się uda, ale nie. Rumunia nagle musiała dołożyć swoje dwa grosze i mnie zniszczyć w drobny mak. Czemu? Ja nawet nie mam pojęcia. Czemu? Ta gra jest taka chora. Te boty atakują częściej niż często tak z dupy, że nie wiem. Mówię, co państwo do wojny? Kiedyś sobie grałem Polską, podbiłem sobie ich i ich. Nagle z dupy jakiś Kazachstan mi wojnę wypowiedział, albo Kirgistan. I nawet pokoju nie chcieli. Ta wojna nie miała takiego sensu, że nie wiem. Dobra, ja wypowiadam im wojnę. I miejmy nadzieję, że nagle z dupy nic mnie nie zaatakuje, bo zaraz jakaś Chorwacja mnie zaatakuje. Nie wiem, jakim cudem oni ten atak odparli, no ale teraz to jedynie co muszę, to zrekrutować jakąś porządną armię. Znając się, stracimy stolicę. Jełopy nas nie zaatakowały, dobra. No to się zaraz zmieni, ponieważ oni mają tutaj taką armię. I naprawdę przygotowałem się dobrze do tej wojny, a my tutaj dość jesteśmy niszczeni. I oni teraz zaatakują. Oczywiście, że zaatakują. Ale spokojnie, my tutaj... Nasza armia jest liczebniejsza, lepsza i po prostu ładniejsza.
Możemy 20 oczywiście. My sobie to przyjmiemy. <laughs> Aha. Rozumiem. A, dobra. Kiedy oni nam wysłali zniewagę, to ja tego nie wiem, ale dobra. Damy sobie trochę na asymilację, zaczekajmy. No i dobra. Zasymilujemy sobie trochę te nasze prowincje, te tereny, czy... Dobra. Jeszcze sobie zaczekamy sekundę. A więc dobra. No, z Austrią chyba się nigdy już nie dogadamy. Austria mnie zirytowała. Najbardziej to... Nic nas nie lubi. Totalnie nic. No oni jedynie nas w miarę lubią, ale to jest... Dobra, ja im powiem, żeby zaatakowali sobie ich, to być może będziemy mieli z nimi jakiś sojusz. To jeszcze i niby ja im wypowiem wojnę, żebyśmy mieli... No, my się lubimy, a ja im nagle boom. Aha, fajnie. Ja pierdzielę. Ta gra jest trochę zbugowana. A więc dobra. My się przygotowujemy do wojny. Musimy bardzo do tej wojny przygotować. O, ale to nasza armia jest tak liczebna. Jezus Maria, już mam nagle z dupy takie minusy? Jezus Maria, ta muzyka mnie irytuje już naprawdę. Jak coś to ja nie słucham, tylko babcia słucha i tak dziwnie. No. Gdzie tylko w tym, że Polska. Słuchajcie, jak Indie są większą populacją? Nie, są trzeci. Myślałem, że oni będą mieli z nimi zaraz wojnę, ale zaraz będą mieli wojnę. Więc no zaraz będzie trzecia wojna światowa w 2019 roku. To jest naprawdę dziwaczne. A z nimi dalej nie mogę mieć sojuszu. Czemu nie mogę mieć z nimi sojuszu? Dobra, niech oni zaatakują Bułgarię sobie, od tak z dupy. To ja im wypowiem wojnę Bułgarii. Powiem im pokój, bo i tak nie chcę mieć z nimi wojny.
No czemu ja z nimi dalej nie mogę mieć sojuszu, co? Ja przecież chciałam je z nimi pobić. Nie zgodzili się i chłopie. O, zgodzili się teraz. Dobra, mamy z nim sojusz. Dobra. Już jestem przygotowany do tej wojny w miarę. Dobra, poprośmy ich wszystkich, całych. Nie będę żadnych wasalizacji, a później anektować ich, bo to się nie przyda. To są takie cheaty, tak jakby, więc... Ja nie lubię cheaterów, więc sam nie będę cheatować. Czemu ja tu większą, a tutaj mniejszą armią zaatakowałem? Nie wiem. Aha. Fajnie. Fajnie. Tutaj nagle z dupy nie przebiliśmy się. Genialnie. To jest jeszcze cięższe niż Hearts of Iron. Naprawdę.
Tak jest dla wszystkich zakochanych.
No, teraz oni bynajmniej nas nie zaatakują, to jest jakiś plus. No jak my się tu nie przybiliśmy? Ta gra jest chora!
Za krokiem krok idziemy dalej. DJ Tapson z nami, a to oznacza, że już za chwilę kolejny muzyczny hit dzisiejszego wieczoru.
Dobra, wy tutaj z pełną parą atakujecie i dobra.
Specjalnie dla widzów Telewizji Polskiej najnowszej piosenki Cleo.
I nagle oni tutaj... O, jaki fajny pomysł, żeby... Tak. Dobra, teraz mi lepiej poszło niż wcześniej, ponieważ no teraz tu przyjąłem całą Austrię, ale już się nie mogę przyjąć wszystkiego, bo nie. Ale przyjęliśmy to bynajmniej to. Na drugi raz raczej uda nam się ich zniszczyć. My się już raczej nie musimy przygotować do następnej wojny, wystarczy, że... Bum. Bum. No być może jeszcze tutaj coś damy, ale... Wypowiemy im jeszcze raz wojnę. I Słowacja już jest nasza. Dobra. Tak, <laughs> cała Słowacja jest dla nas.
Co ja jeszcze mam do... Dobra, tyle już raczej. My sobie sekundę zaczekamy. Mamy tutaj Słowenię, a ja Słowenię to ja nie wiem, czy bym chciał zaatakować. A zaraz z będziemy mieli wojnę. A więc dobra. Kurde, ja bym ich lepiej nie atakował, nie z tego powodu, że mam duże relacje, ale z tego powodu, że oni mają dobre relacje z Polakami, więc jeśli ich zaatakuję, to znaczy, że z dupy Polacy mnie zaatakują i nie przyjmą pokoju, bo taka gra jest. Ale 40. miejsce nawet zająłem, więc nie tak źle. Nie wiem, jakim cudem Polska jest w większym miejscu niż... No, my powoli doganiamy Rumunię. Więc dobra, my sobie zaczekamy sekundę. Musieli nam nic nie ma gadać. Ale dobra, to już nas nie obchodzi. Ważne jest to, że mamy z nimi sojusz. My standardowo się z nikim praktycznie nie lubimy, z nim się lubimy jedynie i z Macedonią. Znaczy, że z Macedonią się lubimy. A tak naprawdę to cały świat nas nie lubi. No totalnie. Czemu nikt nas nie lubi? Nawet Chińska Republika ma nas na minusie, więc... Bangladesz jakiś. Dobra. Dobra, 59 kasy mamy, więc no. Ja no nie będę taki. Damy sobie tak. Dobra, my trochę kasy dostaliśmy. I o czym ja to mówiłem?
Permanentny stan zakochania. Czy jest znane Państwu takie uczucie?
O czym ja to kurna mówiłem?
Premiera najnowszego hitu Cleo już za nami, przed nami kolejne życzenia. Pan Eugeniusz Wiszowaty pisze do swojej walentynki. Kochana, oby spełniły się twoje wszystkie najsłodsze marzenia.
No, stracimy sobie stolicę, a ta gra jest tak chora, że nie wiem.
Tego ci z całego serca życzę. Drogie walentynki, a teraz przed nami królowa nastrojowych piosenek.
No, że ja nie mogę, no.
Eleni.
Jeszcze plądrują mi.
Brak punktów ruchu? Nie. I co teraz zrobicie? Kontratakujemy. Taki kontratak po dupie dostanie się, że nie wiem. Radzę wam już lepiej stąd spieprzać. Więc moi drodzy, no... Serbia mogła nas nie atakować, bo nie wytrzymała widocznie tej presji. Ponieważ no nie wytrzymała presji. Musiała nas zaatakować. Musiała, po prostu nie wytrzymywali i musieli nas zaatakować. No cóż, niestety zdarza się. Ich błąd, mogli nas nie atakować, ale bynajmniej będziemy mieli więcej troszeczkę tych terenów. 43, że się nie możemy, a jednak możemy wszystko przejąć, to bierzemy wszystko. Nie ma co się patyczkować. Dobra, spoko, ta niska stabilność, zmienimy sobie, dajmy sobie mniejsze te podatki, ale tak się, żeby były te podatki, które większe. To kurde, to macie zero tych podatków. Tak niezadowoleni, no że ja nie mogę. Czemu im nic nie pasuje w ogóle? Zmniejszyłem podatki, to i tak są niezadowoleni, no. Oni powinni być bardziej zadowoleni niż niezadowoleni. No ja mam to w dupie, bo nie to nie. Nie, to nie. Zwiększę te podatki. Nie wiem, czemu oni są mało zadowoleni, oni powinni być bardziej zadowoleni, że zmniejszyłem im te podatki, ale teraz im podwyższyłem je. Nie? Zaczekamy sekundę. Ja pierdzielę. Czarnogóra, skąd się Czarnogóra w ogóle? Czemu oni mają wojnę ze Słowenią? I właśnie tak mówię, zamiast te wojny są takie z dupy. Oni są na drugim końcu. Znaczy, no, oni są bardzo daleko, to oni nie. Oni nie. Wypowiedzmy im wojnę. Na co? Na co przecież? Ta wojna nawet sensu nie ma. A my dalej mamy minusy, niezadowolenie, a ja mam to w dupie. Dobra. Jak? Teraz bunty będą co sekundę.
Nie wiem, kto tu się chce nam buntować, ale no... No oni się nie patyczkują z nami, oni od razu bunty robią, no. To jest ciekawy plan.
Choć nie jestem sexy bombą i nie jeżdżę super Hondą, nie mam biustu XXL, na koncie wielu
Dobra, ja im wojnę ja z dupy kolejna, zaraz kolejny z dupy bunt będzie.
kochany, że ty jesteś mi pisany.
Ale jak niezadowolenie, przecież zmniejszyłem im te podatki.
Dla Marcina. Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Wytyfy w ogóle. Dobra, już jest wszystko w porządku. A więc dobra, moi drodzy, no... Troszeczkę... Bo czasami te wojny są takie dziwne, ponieważ no... Zobaczcie. Weszli na tereny Słowenii i już są od tego nie idź. I zaraz znów wejdą i znów zaraz będą. Oni są mega dziwni. Zamiast pójść z desantem, oni mają tu przecież port, to oni mogli sobie się zdesantować, to oni nie. Oni wolą oni mieć bezsensowny dostęp wojskowy do nas. No nie wiem, czy z nimi sojusz będę mógł mieć, ja będę mógł mieć, więc robimy z nim sojusz. A więc cóż to Austria, no... Stwórz Unię, proszę. Daj tam mi tą Unię, kurde, nie zgadzam się. No co ja się podeszkadzam, nie wiem. Cóż no, ja im wojnę wypowiadam, bo się nawet nie opłaca tutaj, o nie. No nie. Musimy zrobić to szybko. Im nikt nie może pomóc teraz. Musimy raz, dwa, trzy, żeby nic nas nie zaatakowało. 2000 armii nagle. Z dupy. No dobra, spokojnie. Oczywiście nie, tutaj nie dam. Spokojnie. I tak zaraz padną, więc... Nie, nie padną zaraz. Ta gra mnie irytuje pod tym względem, że teraz będą oni sobie uciekać i no. Dobra, już są zniszczeni. Dziękuję za waszą obecność. A więc dobra, my wszystko przejmujemy tak od razu. Ja nie mogę, czemu ktoś... My jednocześnie przejęliśmy... Zjednoczyliśmy Węgry i Austrię. Oni dalej mają jakieś problemy ze sobą, bo nie potrafią przejąć dziwnej Słowenii. O nie, Polska powoli upada. O nie, jak źle. Dobra.
Uzbekistan jest. No i o właśnie o tym mówię. Jakiś Uzbekistan, który nawet nie miał prawa mnie zaatakować. Gdzie ten Uzbekistan w ogóle jest? Gdzieś niedaleko Kazachstanu, tak? Jaka ta gra jest debilna, naprawdę. I teraz ja przyjdą nad pokój, ponieważ nie, najlepiej zaczekajmy sobie. O, przyjęli. To na co oni mi wojnę w ogóle wypowiadają? No, ja taki jestem ciekaw po prostu. No, Francja upada powoli, więc no nie za ciekawie. Znaczy, no bardzo ciekawie, nie? A więc ja, moi drodzy, się zmieniam rządy. No, jak to się zmieniało?
Kochani, jesteśmy wdzięczni za wszystkie wasze życzenia, także te z zagranicy.
Tak to się zmieniło. Ja nie mogę, ja naprawdę myszka mi nie działa i teraz będą problemy same.
Wszystkich, których kocham.
Zmień rodzaj rządów, zamieniamy się na...
Święto nie tylko młodzieży, żonatych, narzeczonych.
Na nic się nie zamienimy.
To jest święto wojenne serducha i kochają wszystkich.
Sorry, ale my się na nic nie zamienimy. Jezu, to poważnie?
Dziękujemy.
I tych wszystkich oczywiście uraczymy
My się zamieniamy na faszyzm.
w zanadrzu. Na naszej scenie czekają już oni, ci, którzy potrafią zabrać nas w
Dobra, my się nazwiemy
Będzie radośnie, będzie taneczny i oczywiście romantycznie, jak przystało na
Austro Węgry V2. Dobra. Jezus Maria. Babcia to słucha, więc jak coś, to ja tego nie znoszę, więc problemy. Dobra, 16 miejsce w rankingu światowym, genialnie. To generalnie jest, prawie przegonimy niedługo Rumunię, która no cholera. Ekonomię też mamy troszeczkę większą niż Polacy, ale o cholera. O cholera. Miejmy nadzieję, że nagle Niemcy nie zaatakują Polaków, ponieważ będą same problemy. Mi coś w kościach się robi. O. O, A więc teraz, moi drodzy, się zamienimy. Zmienimy sobie kolor cywilizacji, żeby, wiecie, te Austro-Węgry były bardziej... To się zmienia? A, tak, dobra. Na cyjan raczej nie zmienimy, my się bardziej zmienimy na tacy... Dobra, taki kolor, jak wiecie, faktycznie mają Austro-Węgry. No więc dobra, zamieniliśmy się w Austro-Węgry. Kurde, później Hercegowina. Wojna z Chorwacją. Moim faworytem to Chorwacja. No i wygrali, no. Chorwacja chyba przejęta cała będzie? Nie. Dobra. A ja tutaj z Bułgarią dalej walczymy. Z nimi raczej sojuszu nie będziemy mieli. Więc cóż, no, jeśli chcecie więcej odcinków, ale mam skarbiec, dużo hajsu. Więc jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, to oczywiście łapeczka w górę gwarantowana, jeśli będzie. No trochę. Trochę u nas jeszcze Chorwatów żyje, ale tak strasznie mało. Bośniaków to już ogółem nie ma tutaj na co gadać. U nas to chyba każdy powoli będzie żył. Tutaj to chyba troszeczkę Słowacji żyje, ale to przez to, że ich przejęliśmy tutaj. A więc ja się z wami żegnam. Nie wiem, kiedy Francja w końcu upadnie. Chyba ona nigdy nie upadnie. A jednak upadła. Jednak nie upadli. Wiem, do tej pory nie mamy dostępu do morza, ale spokojnie. Zaraz zrobimy sobie dostęp do morza. A ja się w takim razie z wami żegnam. Nara. Do widzenia. Siema. Uuu. A. Jakby co to jak dobijecie, no do 5 do jednej łapeczki w górę, to nagram kolejny odcinek z Age'a. Więc nara, do widzenia, siema. Buła!